Witam bardzo serdecznie, z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogi widzów, oczywiście drodzy Państwo również jeszcze raz witam. Również witam tych, którzy już dołączyli do kanału Porady Ogrodowe Flowers, oczywiście na YouTube, również na Facebooku i na Instagramie. Jeśli ktoś jeszcze obserwuje, to oczywiście zachęcam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do zostawienia łapki w górę i serduszka. Również zapraszam na kanał YouTube Porady Ogrodowe Flowers, oczywiście na YouTube, do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, żeby po prostu być dalej na bieżąco. Oczywiście też informuję, że można dalej udostępnić dalej film. A dzisiaj dosyć yy, oczekiwany materiał przez wszystkich. Oczywiście dziękuję za subskrypcję, za łapki w górę, za to wszystko więcej, co robicie dla tego kanału, bo praktycznie rzecz biorąc jest prawda jest taka, że to wy tworzycie ten kanał, żeby on dalej po prostu trwał bardzo dużo. No obecnie doszliśmy do czterystu subskrypcji, do tysiąca nam brakuje około sześćset, sześćset subskrypcji. No myślę, że w tym roku jeszcze dobijemy do tych pięciuset, no miejmy nadzieję, tak? Miejmy nadzieję, że tak to będzie. No dziś materiał o piwonii koperkowej, długo oczekiwany materiał, bo już zapowiedziałem na grupie Kocham Kwiaty, że będzie ten materiał, dlatego dla tych, co praktycznie nikt praktycznie nie wie o piwonii koperkowej, co to jest. Praktycznie piwonia koperkowa mniej więcej to jest jak e, inaczej też na nią mówią, piwonia delikatna. L-, e, liście oczywiście ma takie jak praktyczny koperek zapachowy, tak? Takie jak mniej więcej dodajemy do ziemniaków czy do czegoś, takie ma mniej więcej e, liście, tak? Inaczej też piwonia delikatna, czy też grandiflora, jakoś tak to się mniej więcej nazywa, ale to jest oczywiście, inaczej mówiąc, piwonia koperkowa, tak? Mniej więcej, jeżeli chodzi o sadzenie piwonii koperkowej, żeby po prostu zakwitła, tak? Mniej więcej y, dziś oczywiście powiem troszeczkę o uprawie tej piwonii koperkowej, tak? O tej pielęgnacji i tak dalej, i tak dalej. Mniej więcej ja y, mniej więcej robię tak, że sadzę piwonię koperkową od trzech do pięciu centymetrów głębokości, sadzę ją, nie więcej, nie więcej, bo jak w-, wsadzę głębiej, jeżeli wsadzę więcej niż trzy czy pięć, to wtedy może nam piwonia nie zakwitnąć, tak? Wtedy nam piwonia y, praktycznie może nie zakwitnąć, tak? No oczywiście też pamiętajmy też, żeby sadzić piwonię koperkową tam, gdzie jeszcze nie rosła żadna piwonia, bo zmiana miejsca jest też bardzo ważna, bo jeżeli posadzimy piwonię koperkową tam, gdzie jeszcze inne jakieś piwonie rosły czy coś, to też może nam też również nie zakwitnąć piwonia koperkowa. A jak rozpoznać, że piwonia wychodzi po sadzeniu o głębokości od trzech do pięciu centymetrów?
Oczywiście tu zaraz Wam pokażę oczywiście, o co mi ogólnie chodzi, bo tu miałem zdjęcie przeglądowe, jak już się zaczęło wyłożyć yy, z ziemi ta piwonia koperkowa. I tu oczywiście chcę przejść do... O, proszę bardzo. Tu jak widzicie już wychodzi yy, z ziemi ta piwonia koperkowa, jak widzicie. Już powoli idą te pąki i tak dalej, i tak dalej, ale ona już po prostu wychodzi, czyli po prostu już ją ona po prostu wschodzi. Inaczej mówiąc wschodzi. Właśnie, yy, właśnie to jest takie zdjęcie przykładowe, że jak zauważymy, że wschodzi ta piwonia, mniej więcej w taki sposób, jak tu mniej więcej widzimy tutaj, to po prostu mamy pewność, że ona nam po prostu zakwitnie. Jeżeli chodzi o nawóz, tak? Jeżeli chodzi o nawóz, momencik. Jeżeli chodzi o nawóz, to tutaj e, bym polecił e, bardziej obornik granulowany kurzy. Obornik granulowany kurzy, najlepiej troszeczkę garst, garstkę małą. Rozrzucić wszędzie, na całym polu, wszędzie, gdzie, gdzie są praktycznie kwiaty i to powinno pomóc przy rozwinięciu się piwoni czy jakichś innych y, różnych kwiatów. To jest jedyny bardzo dobry nawóz. Ja już o tym nieraz wspominałem, że miałem bardzo gigantyczne e, funkie i tak dalej. Dzięki oczywiście obornikowu granulowanemu kurzym. I tu się oczywiście należą podziękowania dla pana świętej pamięci Grzegorza Majdy Zielonego Pogotowia, bo gdyby nie on, to bym nigdy nie wiedział o tym kurzym oborniku. Także wielkie podziękowania dla pana świętej pamięci Grzegorza Majdy Zielonego Pogotowia i również dla pani Michaliny i dla całego Zielonego Pogotowia. Również składam oczywiście podziękowanie za tak obszerną yy, radę, tak? Dobrą radę oczywiście, bo obornik kurzy dużo, dużo daje naprawdę. Ja powiem wam, widzowie, drodzy państwo, że miałem takie duże hosty w zeszłym roku, że powiem szczerze, że ja musiałem niestety z mamą, musieliśmy je podzielić i troszeczkę je zmniejszyć, bo oni po prostu, już nawet szwagier chciał przyjechać po nie z przyczepą, bo oni się normalnie mieścili aż na przyczepę, takie były wielkie. My nawet nie wiedzieliśmy, co z nimi zrobić, tak? Jeżeli chodzi o... Mam też taką koleżankę jeszcze gdzieś tam daleko, mieszka chyba w Słupsku, bodajże w Słupsku, to też chciała wykopać dla mnie jakieś piwonie czy jakieś inne kwiaty, to mówiła do mnie, że mam też przyjechać z przyczepą czy z czymś, ale nie, nie wiedziałem po prostu, do kogo się zwrócić, tak, że miała tyle kwiatów, tego wszystkiego, że miała takie duże, wszystko miała duże, ale rezygnowała oczywiście z działki i tak dalej, ale no chciała się po prostu ze mną podzielić, tak? Chciała się dać mi te kwiaty i tak dalej, chciała zrezygnować całkowicie z działki i tak dalej. No i chciała się ze mną podzielić tymi kwiatami, ze mną i z koleżanką. Także no niestety jedna koleżanka niestety zrezygnowała z działki, już dalej po prostu nie ukrywa. Ale też dziękuję jej za te dwie piękne piwonie, i bordową, i żółtą, bardzo dziękuję. No i Myślę, że niektóre kwiaty, myślę, że od niej te też piwonie też zakwitną i będą też również cieszyć oko. Także drodzy widzowie, drodzy Państwo, pamiętajcie, żeby sadzić piwonię koperkową między trzy, między od trzech do pięciu centymetrów głębokości, w rozstawie od jednego metra kwadratowego. Tak to wygląda w rozstawie, tak? Od jednego metra kwadratowego, bo tak mniej więcej tak wypada i to jest wymagane przy tej piwonii koperkowej. Jeżeli chodzi o nawożenie, tu polecam oczywiście, tak jak zawsze mówię, obornik kurzy granulowany jest bardzo dobry, jest naprawdę do wszystkich roślin ozdobnych, do kwiatów, do lilii, do wszystkich się nadaje naprawdę bardzo dobrze. No i oczywiście też pamiętajmy, żeby po prostu podlewać ją w czasie upałów. No praktycznie codziennie jak jest upał, tak? Piwonia oczywiście potrzebuje dużo wody niestety. Ale też na sam koniec chciałem powiedzieć, że mamy dzisiaj bardzo zimno. Tu w Starogardzie jest obecnie bardzo zimno, bo jest bodajże, nie wiem ile dokładnie jest stopni, ale zaraz to oczywiście chcę sprawdzić. Mamy obecnie siedem stopni yy, ciepła niestety tylko. siedem stopni jest troszeczkę chłodno, tak dalej, siedem stopni. Wczoraj było cztery, dzisiaj jest siedem. Po, zapowiadają oczywiście przymrozki, dlatego drodzy Państwo, bardzo Was proszę, drodzy widzowie, drodzy Państwo, bardzo Was proszę, żebyście swoje piwonie koperkowe i też inne piwonie, hortensje, inne różne rzeczy okrywali teraz. Bo może być tak, że Wam piwonie koperkowe, czy jakieś inne różne piwonie, czy też hortensje i tak dalej, mogą Wam zmarznąć. Oczywiście tutaj mówię o ogrodowych hortensjach, mówię tutaj o piwonii koperkowej, o piwonii drzewiastej, zwykłej piwonii. Yy, mówię to o tym dlatego, bo po prostu boję się, że moja piwonia koperkowa może zmarznąć. No dzisiaj będzie ona, yy, jest w trakcie okrywania i tak dalej. Także inne rzeczy, hortensje, czy tam piwonie, czy jakieś inne rzeczy będą oczywiście okrywane, bo zapowiadają mniej więcej od minus jeden, od minus jeden stopni. Zimna będzie, przymrozki idą coraz bliżej, także pamiętajcie, żeby je okrywać. I też pamiętajcie również o okrywaniu piwoni koperkowej. Także tyle oczywiście z mojej strony, mam nadzieję, że wszystko mniej więcej jest powiedziane. Także tyle oczywiście, tyle oczywiście z mojej strony. Także będę się oczywiście z wami żegnał, także na razie. No i do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.